Pierwszy niech rzuci kamieniem ten, kogo ptasi śpiew nie relaksuje. Słuchanie tych naturalnych koncertów potrafi być niezwykle odprężające, biorąc pod uwagę, że ptaki śpiewające mają bardzo różnorodny repertuar. Warto jednak zaznaczyć, co swoją drogą będę powtarzał na każdym kolejnym materiale dotyczącym ptaków śpiewających, dla samych ptaków śpiew nie jest czymś, co ptaki robią dla umilenia sobie czasu. Śpiew jest dla ptaków formą komunikacji. Śpiewający ptak zdradza innym przedstawicielom swojego gatunku swoją obecność. Sygnalizuje im, że dany teren już jest zajęty, a wkroczenie tutaj ptaka nieuprawnionego skończy się dla niego źle. Ptasi śpiew może być ładniejszy, może być brzydszy, może być bardziej złożony lub bardziej prosty. Ten materiał dotyczy tych ptaków, które śpiewają ładnie, jednak ich repertuar nie jest zbyt bogaty. A oto przed Państwem świstunki. Rodzina świstunek skupia gatunki ptaków, które do 2006 roku włącznie były klasyfikowane w rodzinie pokrzewkowatych. To małe, żywiące się owadami ptaki, które charakteryzują się tym, że ich upierzenie mieni się w barwach takiego brązu na grzbiecie i kremowej żółci lub kremowej bieli na podbrzuszu. Taki kolor upierzenia sprawia, że ciężko jest je wypatrzyć na tle młodego, zielonego listowia. Zdaje zatem swój egzamin i pozwala ptaszkowi skryć się przed zagrożeniem ze strony takich ptaków drapieżnych jak chociażby krogulec czy pustułka. Obecność świstunek zdradza ich śpiew, zresztą ogólnie świstunkę prędzej usłyszycie niż zobaczycie. W naszym
Pięknym kraju.
można spotkać trzy gatunki, które są wpisane w listę polskiej awifauny jako gatunki lęgowe, czy już wręcz masowo lęgowe. Świstunka leśna, piecuszek i pierwiosnek. Niekiedy możecie usłyszeć jeden z tych trzech odgłosów i zastanawiać się, a cóż to za ptaszek tak ładnie śpiewa? Zaraz rozwieję wasze wątpliwości.
Te ptaszki można usłyszeć przede wszystkim w lesie, aczkolwiek warto zaznaczyć, że świstunka leśna stroni od obecności ludzi, w przeciwieństwie do piecuszka czy pierwiosnka. Te dwa pozostałe można zdecydowanie częściej usłyszeć w pobliżu ludzkich siedzib, czy to w parku, czy w jakimś ogrodzie. Co nie zmienia faktu, że i tak łatwiej jest usłyszeć jednego i drugiego niż zobaczyć. A nawet jeśli uda wam się go zobaczyć, to piecuszek i pierwiosnek są tak do siebie podobne, że rozróżnicie je w zasadzie tylko wtedy, gdy macie bystrzejsze oko, jeśli chcecie je odróżnić od siebie po wyglądzie, a nie po śpiewie, bo po śpiewie odróżnicie je od siebie od razu. Jeśli chcecie dopatrywać się różnic w wyglądzie pomiędzy pierwiosnkiem a piecuszkiem, to piecuszek jest jaśniejszy od pierwiosnka. No i jest też od niego mniejszy. Całą tę trójcę świętą łączy fakt, że pojawiają się w Polsce na wiosnę, przy czym jako pierwszy pojawia się pierwiosnek, który przylatuje na przełomie marca i kwietnia i o którym mówi się, że jak zacznie śpiewać, można oficjalnie mówić, że nadeszła wiosna. Poza tym jego nazwa mówi sama za siebie. Natomiast piecuszek i świstunka leśna przylatują trochę później, mniej więcej na przełomie kwietnia i maja, więc można mówić, że przylatują razem z wilgami i kukułkami. W każdym razie po przylocie świstunek rozpoczyna się ich cykl życia. Oprócz zaspokajania swoich potrzeb życiowych, świstunki muszą znaleźć sobie partnera i mu zaimponować, potem wybudować gniazdo i pomyślnie odchować pisklęta. Podczas gdy świstunki leśne, piecuszki i pierwiosnki przebywają na swoich lęgowiskach, zdradzają swoją obecność wcześniej wspomnianym śpiewem. Jednakowoż warto zaznaczyć, że aby śpiew roznosił się jak najdalej, ptaki zasiadają na wyżej rosnących gałęziach. Natomiast gniazdo świstunek jest zlokalizowane zawsze na ziemi lub nisko nad nią. Choć wydaje się być bardziej narażone na ataki ze strony naziemnych amatorów jaj, to jednak właściciele gniazda zawsze starannie je ukrywają, między innymi po krzakach. Tam samica składa od 4 do 7 nakrapianych jaj, które są wysiadywane przez troskliwą mamuśkę przez okres zaledwie 2 tygodni. Potem następuje bardzo wyczerpujący dla samicy okres kolejnych 2 tygodni czuwania nad żywymi pisklętami i karmienia ich. W przypadku pierwiosnka mamuśka sama zadupca na utrzymanie rodziny, jako że samiec ma <clears throat> ważniejsze rzeczy do roboty, czyli zasiadanie na wyżej położonych partiach drzew i sygnalizowanie całej reszcie, że nikt niepowołany nie może zostawić na tym terenie choćby nawet piórka. U świstunki leśnej i piecuszka natomiast to oboje rodzice karmią pisklęta.
Liczba lęgów w jednym sezonie też jest zmienna. Świstunka leśna i piecuszek wyprowadzają na ogół jeden, podczas gdy pierwiosnek może sobie pozwolić na wyprowadzenie dwóch. Pisklęta wylatują z gniazda już po niecałych 3 tygodniach od wyklucia i uczą się same znajdować żarcie, choć wiele z nich niestety zginie, jeśli nie zdołają się dostosować do życia w tym nowym, nieprzyjaznym dla nikogo świecie. Jeśli nauczą się znajdować pokarm, przeżyją, po czym będą umilać człowiekowi czas spędzony na zewnątrz, aż do momentu, gdy ma już nadejść pora odlotu, co u świstunek następuje na przełomie sierpnia i września, a najpóźniej na październik. Warto mieć na uwadze, że choć dla nas sierpień to środek lata, to dla zwierząt sierpień to już jest pora jesieni, jako że dzień świetlny stopniowo się skraca, a pole magnetyczne Ziemi daje ptakom znać, że nadchodzą niekorzystne warunki środowiska i trzeba uciekać, by się przed nimi uchronić. Nasze świstunki uciekają na zimę do Afryki, a po przezimowaniu wracają na swoje lęgowiska, a ich cykl życia ulega zapętleniu. Na sam koniec puszczę wam odgłosy bardziej egzotycznych gatunków świstunek. I to wszystko. Standardowo zachęcam was do zostawienia suba, łapy w górę oraz do dyskusji w komentarzach, a w opisie znajdują się linki do Discorda i firmowego Face'a, na które was zapraszam. Pozdrawiam was serdecznie.